Witam, moi drodzy, zapraszam na drugą część naszej relacji z dzisiejszego turnieju Pucharu Świata Online. Przed nami 16. konkurs, najpierw seria próbna w Lillehammer tym razem. Druga skocznia w Lillehammer, seria próbna 133,5 metra, daje to nam dobre szóste miejsce. Gdyby rywale lepiej lądowali, mielibyśmy miejsce tylko, można powiedzieć, 10. Rywale poczuli dobrze wiatr pod narty. U nas 10 metrów krócej przy tych warunkach. No, niestety, niestety, nie w tą stronę jakby to nasze czucie poszło, no ale w konkursie będzie już lepiej, będzie już lepsza trajektoria, no i w efekcie dłuższy skok, 138 metrów, noty 19 i na pół metru jest trochę optymizmu, bo będzie dziewiąte miejsce. Nie jest szansa na przełamanie tej niemocy, która w ostatnim czasie nami tutaj troszkę ogarnęła. Nami, może inaczej, nami trochę zmanipulowała, o, pokierowała w złą stronę. Seria finałowa, patrzymy. Seria finałowa, zależy od niej nasz wynik w tym konkursie, pamiętajmy. Ten skok podobny do pierwszego, 137,5 i miejsce ósme. Mamy efekty powtarzalności. Dwa skoki równe mniej więcej, no i mamy miejsce ósme, co daje przełamanie ratingowe. Andrzejczuk opuszcza turniej. Nie, jednak nie opuścił, tylko na chwilę go serwer wyrzucił. Dwa punkty odrabiamy ratingowe do 1050, brakuje nam 4 punktów do celu. No i za chwilę oficjalnie będziemy na dziewiątym miejscu w klasyfikacji. Przed nami skocznia w Kraniu. Skocznia o punkcie HS na 109 metrze. Tych emocji nie brakuje. Te turnieje dają efekty takie, że mamy dzisiaj na przykład szczęśliwy dzień w miarę, jeśli chodzi o nasze wyniki. Także gdzieś to przynosi nam szczęście, że jednak te turnieje regularnie rozgrywamy. Seria próbna w Kraniu, 97,5 metra, noty 19, rywale wyraźnie z przodu. Nasza życiówka też zobowiązuje do lepszych skoków, więc mamy nadzieję, że w konkursie będzie lepiej. Na razie wyraźnie odstajemy, tylko 12 miejsce. Trzymajmy kciuki, żeby w konkursie było już lepiej, żeby tutaj było już trafione jak należy. Mniej błędów, a więcej konkretów. No i ten skok będzie lepszy. Pułap będzie wyższy, odległość 105,5 metra. Noty po 19,5, miejsce tylko 12, no ale już trochę skok lepiej wyglądał. Jeśli chodzi o jakość, prawda? Rywale z przodu o 5-6 metrów nawet. Podejrzewam, że to skocznię będziemy jutro brali na trening przed turniejem kwalifikacyjnym. No, zerkamy na serię finałową tutaj. Seria finałowa będzie chyba jeszcze owocniejsza. No, zobaczmy. 108. Dobre noty. Miejsce od razu wyższe. Proszę zobaczyć, rywale się pomylili niektórzy. Mamy dziewiąte miejsce. A więc znowu rating do przodu, jakieś 2 punkty pewnie. Zobaczmy, czy będą 2 punkty do przodu za dziewiąte miejsce, czy jeden? Jeden. No ale dobra, jeden punkt. Mamy już dziesiąte miejsce, za chwilę zaatakujemy dziewiąte. Także nie jest źle. Naprawdę ten turniej dla nas dzisiaj w miarę sprzyja. Przed nami Kuusamo.
No i patrzmy. Czwarta belka startowa. Kuusamo. Rozmiar skoczni 142. No i patrzymy, próbujemy naszych sił tutaj. Skok próbny, obiecujący. Brawo. 144 metry, wysokie noty, no blisko życiówki, dokładnie wyrównana życiówka. Piąty wynik serii próbnej. Sitarz nie oddał skoku próbnego, więc byłoby może miejsce szóste. Ale to i tak jest świetna wiadomość dla nas. Mamy szansę na dobry wynik na Rukantunturi, na skoczni, gdzie przeważnie nam nie szło. Jeśli chodzi o tą walkę na odległości takie poza rozmiar skoczni. Teraz szansa, by to się zmieniło. Teraz 143. Znowu długi skok, noty 19, 19,5, szóste miejsce po pierwszej serii. Mamy trochę szczęścia z lądowaniem tutaj, że to lądowanie nas tutaj nie zawiodło. Także nie ma co narzekać, trzeba walczyć. Seria finałowa, na półmetku szóste miejsce. Jest szansa na dobry wynik. Seria finałowa to też dobry skok. Na pewno nie damy plamy. To będzie skok podobny do pierwszego. 142, noty po 19,5, miejsce siódme. No bo tutaj Szczepaniak trochę lepszy od nas tym razem. No ale w zamian przegrał z nami Kasper Kornaga. Więc mamy miejsce siódme, rating mamy w końcu upełniony 1050. No i dziewiąte miejsce w turnieju. Walczymy jeszcze o ósme, bo będziemy gonić Marcina Cukierdę. Zostało 14 konkursów. Pora na drugie dzisiejsze loty. Planica. To ta skocznia, gdzie jest najwięcej możliwości. Vikersund poszło, więc może pójdzie Planica. Za chwilę się przekonamy. Seria próbna w Planicy. Letalnica oczywiście. Daje się we znaki. Seria próbna jako tako. No gdyby nie upadek, to byłoby jako tako. 226,5. Byłoby miejsce siódme, gdyby to był telemark. Nie ustaliśmy skoku, więc miejsce tylko 11. Ale nie ma co narzekać. Trzeba dawać siebie jak najwięcej. Zawsze i wszędzie. Rywale niewiele z przodu, bo na przykład Sobo raptem 2,5 metra tylko przed nami, jeśli chodzi o odległość, także tutaj do Sobo nam niedużo brakuje. A to pokazuje, że nasze doświadczenie przynosi efekty. Przynajmniej jakimiś tam małymi kroczkami. Gdzieś tam dochodzimy już powoli do, przynajmniej niektórymi skokami do czołówki. Ten lot ostrożniejszy, ale z telemarkiem. 220,5, noty po 19,5, na półmetku będzie miejsce dziewiąte. Sitarz na półmetku liderem. My na dziewiątym miejscu będziemy tego miejsca starać się bronić. Nie będzie pewnie łatwa sztuka tutaj, żeby to miejsce obronić. A zarazem, żeby zaatakować wyższe, ale próbować warto. <clears throat> O tym warto pamiętać, próbować zawsze warto.
Dlatego próbujemy, walczymy do końca, jak przystało na naszą determinację tutaj. Ten drugi lot będzie ambitniejszy. 229, nieco niższe noty, ale dzięki temu, że zaryzykowaliśmy, mamy miejsce dziewiąte. Czyli znowu rating do przodu. O jeden punkt chyba. Także nie jest źle. Trochę przegraliśmy miejsce siódme minimalnie. Zabrakło trochę szczęścia, ale jeden punkt mamy ratingowy, a czasem lepszy jeden punkt niż żaden. Pamiętajmy o tym. Czasem właśnie fajnie jest być docenionym za wysiłek. Sobo już nie pewno nas wyprzedzi, bo Sobo jest już za nami klasyfikowany w tym momencie. Przed nami kolejne loty, tym razem Oberstdorf. Rozmiar skoczni 235 metrów. No, 13 belka startowa. No i lecimy. Chociaż z tym lataniem tutaj będzie pewnie trudniej niż w Planicy. No, a po kolei to seria próbna. Małe błędy, no i potem paniczna struktura. 154 metry w serii próbnej tylko 10. miejsce. Sobo wygrywa serię próbną. Także no, szału na razie nie ma. 10. wynik. No i lecimy z konkursem. Trochę lepiej na progu było, więc jest szansa, że będzie dużo lepiej, jeśli chodzi o rezultat. No i tak będzie. 220 mniej więcej. 221. Wysokie noty i na półmetku miejsce siódme, ale Sobo prowadzi. Sobo podrażniony ewidentnie. Martin Kawka dołącza za chwilę do rywalizacji. My na siódmym miejscu po pierwszej serii. No i za chwilę, mam nadzieję, tutaj dopniemy swego w serii finałowej. Utrzymamy miejsce w czołówce. I będziemy mogli wziąć głęboki oddech tutaj. W tym całym kontekście rywalizacji. Ten drugi lot będzie gorszy, ale zobaczymy, co nam da. 205 metrów. Miejsce na pewno gorsze, ale miejsce będzie dziesiąte. Czyli rating chyba utrzymaliśmy dzięki temu, że to miejsce dziesiąte, a nie 11. Trochę szczęśliwe miejsce dziesiąte, bo mogliśmy mieć 11, gdybyśmy słabiej lądowali. Tracimy jeden punkt. Sobo nas uprzedza. Kawka do nas traci 81 punktów. Nie wiadomo, czy to odrobi. Swoją drogą. Zostało 12 konkursów do końca. Przed nami Niżny Tagił. No ciekawe. Niżny Tagił. To zawsze skocznia dla nas tajemnicze, bo raz nam idzie, raz nie idzie. No i patrzmy, seria próbna obiecująca. Blisko 130 metrów, albo dokładnie 130. No 129,5. Noty 19 i w serii próbnej będzie piąte miejsce. Kawka tylko 12. U niego kompletnie skok nie wyszedł.
Dlatego to był taki falstart. Na razie mamy piąty wynik serii próbnej. Jest trochę optymizmu, czekamy na to, co będzie w konkursie. A mamy nadzieję, że jeszcze się wiele tu wydarzy. A szczególnie tego dobrego, no liczymy na przełamanie tutaj szybkie nasze. No i dobre otwarcie. 129 metrów, dobre noty i na półmetku miejsce ósme. Kawka trzeci. A więc Kawka się przełamał po tej wpadce serii próbnej. <clears throat> Sitarz też na trzecim miejscu, my na ósmym, tuż za Wolnikowskim, przed nami jesteśmy przed Łysakowskim. No i zobaczymy, co będzie w serii finałowej, bo tu jeszcze wszystko jest możliwe. My skaczemy chyba w miarę równo w serii finałowej. No nie, nie, tak dobrze nie będzie. 125,5, noty 19, ale miejsce będzie chociaż 10. Także jest jakieś pocieszenie Kawka. Tylko 13, bo przepadł w serii finałowej. My na 10. miejscu, a więc jako tako się bronimy, chociaż rating +1, uff, ale odrabiam ten punkt, który straciliśmy. Jest trochę ulgi w tej sytuacji. <clears throat> Sobo na 9 konkursów pięciokrotnie na podium na razie, także do niego statystyka bardzo tutaj przyzwoita. Przed nami Zakopane. Enduro skocznia w Zakopanem. To kolejna okazja dla nas oczywiście na ten rating, by troszkę sytuację uspokoić. No bo musimy trochę mieć tego ponad 1050, żeby mieć trochę zapasu na wszelki wypadek, na wypadek kryzysu, który mógłby nas dopaść w nagłym wypadku. W Zakopanem udana seria próbna. 139,5 metra, noty 19, miejsce piąte. Brawo, jest trochę optymizmu. Piąta pozycja, jest szansa, by zanotować wysokie miejsce w konkursie. Oczywiście zakładając, że nie będzie takich błędów popełnionych przez nas, jak potrafimy je popełniać. Trzymajmy kciuki. Bo tylko trzymanie kciuków pozostało w tym przypadku, żeby nie spalić próby. Determinacja ogromna i byłoby dobrze, gdyby nie upadek. 137,5 metra to była odległość na poziomie najlepszych. To jest Halina Wolnikowski, Sobo, którzy są na pierwszych dwóch miejscach, ależ pechowo się to ułożyło. Gdybyśmy ustali próbę, byłaby szansa nawet na podium. No, ogromny pech. Największy pech dzisiejszego turnieju. Lądować na poziomie czołówki, jeśli chodzi o odległość, ale nie ustać skoku. I szansa przepada na świetny wynik. Teraz 133,5 z telemarkiem, no ale miejsce będzie ostatnie. No na szczęście nie Andrzejczuk opuścił grę, czyli mamy miejsce 13 honorowe. Wyrzucił go system prawdopodobnie. Także mamy trochę optymizmu, ale z drugiej strony tracimy 2 punkty, a mieliśmy ich nie tracić. Sobo przesuwa się na 7. miejsce, bo w Zakopanem triumfuje, a my się będziemy martwić o naszą sytuację. Przed nami Whistler. Tu tym bardziej trudno przełamanie, bo Whistler rzadko mamy udane występy.
Nadal 14 zawodników na starcie, więc walczymy co najmniej o 10. miejsce, jeśli myślimy o ratingu 1050. Whistler, duża skocznia. Seria próbna nieudana, bo spóźniony skok. Odległość 122,5 metra, rywale wyraźnie z przodu na poziomie nawet 140 metrów. Także warunki są dobre. Przynajmniej tak sugeruje seria próbna. Mamy miejsce 11 prawdopodobnie w serii próbnej, ale Kawka nie skakał, nie skakał Andrzejczuk. Kornaga pytanie, czy skoczy, czy jemu system przypadkiem nie wywali. Mamy 11 miejsce. Kornaga na piątej pozycji. Wredne głośniki. No i próbujemy te Whistler okiełznać, chociaż łatwo nie będzie. Dziewiąta belka startowa. Mamy dużo lepszy skok w konkursie. Uff, możemy odetchnąć z ulgą. 140 metrów, wysokie noty i na półmetku miejsce szóste. Szóste miejsce. Nie będzie łatwo je utrzymać na pewno, ale z drugiej strony warto będzie po prostu powalczyć. Andrzejczuk ma rating poniżej 1000. Takie jego były tutaj dzisiaj sobie wyniki. Że netto wychodzi na granicę poniżej 1000. U nas dawno takiego kryzysu nie było. Seria finałowa w naszym wykonaniu słabsza. 132 metry, no ale miejsce będzie w dziesiątce, co najważniejsze. Miejsce dokładnie szóste, bo warunki były gorsze dla każdego zawodnika. A więc mamy miejsce szóste, Łysakowski przegrał jeszcze bardziej z warunkami. Mamy więc dobrą informację, szóste miejsce da nam oczywiście przełamanie. Mamy 5 punktów aż teraz dodanych za ten występ. Rating 1054. A więc bardzo dobra sytuacja i teraz tylko to utrzymać. Pozostało 9 konkursów i te 9 konkursów jest na to, żebyśmy udowodnili, że mamy swoją wartość. Przed nami Innsbruck. No to może coś się uda. Przynajmniej utrzymać. Ogólnie mamy coraz mniej obiektów takich, które sprawiają nam jakieś większe problemy. To jest to dobra informacja. Ta zła jest taka, że nawet jak nam idzie, to mamy pecha. Tak jak było dzisiaj w Zakopanem. W Innsbrucku seria próbna 126 metrów, trochę obiecująca, bo miejsce jednak będzie 8 albo 9. Kornaga może być wyżej, więc będzie być może 9. Zaraz zobaczymy. Kornaga to zawodnik przeważnie od nas mocniejszy w tym turnieju. No i teraz też troszkę od nas lepszy. Za chwilę zobaczymy, czy dział parmy chyba z Kornagą w parze. Albo z Łysakowskim, zaraz zobaczymy. Z Łysakowskim, czyli będziemy faworytem. Teoretycznie. No zobaczymy, co będzie dalej się działo tutaj. Przed nami zawody i mamy nadzieję oczywiście, że będzie nas troszkę tutaj szczęście jednak. Że szczęście będzie po naszej stronie.
W kontekście miejsca w czołówce. Pierwszy skok udany, czysty, co ważne. Trochę za krótki, można było więcej skoczyć przy tych warunkach wietrznych, ale no w parze przegraliśmy. Odległość 127 metrów, w serii finałowej musimy dać siebie więcej. Z drugiej strony, im dasz siebie więcej, tym bardziej ryzykujesz upadek. I największa tutaj problem zawsze tych warunków, że im bardziej się chce, tym potem się bardziej ryzykuje upadek. Że można tego skoku nie ustać. I robi się sytuacja nieprzyjemna. Teraz 123 metry, miejsce tylko ostatnie. Kornagan tutaj z nami, bo szansę ma, ale musi mieć 130 metrów mniej więcej, ale to będzie trudno. Ale jest minimalnie na 70 punktu. Miał trochę szczęścia. Wolnikowski wygrywa konkurs. My zrobimy 15 miejsce, rating minus 4. I teraz właśnie Soba opuszcza grę. My sobie pokażemy cukierdę. Kawka nas goni na 13 punktów już tylko jest teraz za nami. A teraz Bischofshofen. Tu gdzie dzisiaj były treningi, więc zobaczymy, czy po tych treningach będzie dobry wynik. Bo te treningi pokazały, że z tej kamery stać nas na dobre występy. Stać nas na dobre skakanie, więc trzeba to udowodnić. Otwarcie obiecujące. Okolica 135 metrów. 134,5, noty 19 na pół. Jest szósty wynik serii próbnej. Jest trochę obiecujące. Tylko teraz pytanie, czy pójdziemy za ciosem. Andrzejczuk nie oddał skoku, Kawka, Sitarz przepadli. No bo to jest trudna skocznia, jeśli chodzi o rozbieg przecież. Z Muszyńskim w parze jesteśmy, więc nie z byle kim. Faworytem będziemy my. Teoretycznie, jeśli chodzi o wynik serii próbnej. No to będziemy my faworytami, bo Muszyński był dziewiąty, my na szóstym miejscu. Ale to była seria próbna w konkursie. Musimy też pokazać, że stać nas na dobre wyniki. Nie, że to był tylko przypadek, prawda? Ta seria próbna. Teraz wynik 130,5 metra, noty 19, 19,5, Muszyński poza zasięgiem. My tylko na 10. miejscu. Andrzejczuk, Kwiatkowska i Kawka nie oddali skoków. My 10. miejsce. Realnie oczywiście walczymy tutaj o miejsce dziewiąte, bo tracimy 2 punkty tylko, no ale musimy dać siebie więcej w serii finałowej, jeśli myślimy o poprawie. No i szansa zawsze jest. I niech to nas umacnia. Niestety jest gorszy skok. 124,5 metra i miejsce tylko 11. Trochę szkoda, bo warunki to dzisiaj pozwalały na dużo więcej. Rywale skakali nawet poza rozmiar skoczni, no czy poza rozmiar to nie, ale sięgali po 140 metrów. Rating -1 i robi się nieprzyjemnie, robi się niekomfortowa sytuacja niestety. Kawka też nie zabrylował, no bo nie oddał jednego skoku, więc dla nas tutaj nadal traci te punkty. Przed nami Val di Fiemme, ale już nie duża skocznia, a normalna.
13 zawodników na starcie, no bo już bez Sobo, bez Lucyny, więc troszkę mniej zawodników. No i teraz trzeba walczyć nie o 10. miejsce, a o 9. Rozmiar skoczni 104 metry. Dobry skok próbny w naszym wykonaniu. 105,5 metra, noty wysokie, 19, 19,5 miejsce w serii próbnej trzecie. Koronaga będzie miał ciężko nas pokonać tutaj, bo różnice punktowe niewielkie. Tak, Koronaga słabiej, o 7 metrów. Mamy obiecującą serię próbną, trzeci wynik. No ale teraz trzeba udowodnić, że stać nas na wiele w konkursie. Tak naprawdę. No zobaczymy, czy nam się to uda. Bo rzeczywiście można mieć tutaj wątpliwości, czy rzeczywiście ten skok próbny był naszą wymierną próbą. Jest dobrze. 103,5 metra, noty 19, ale rywale też na podobnym poziomie, dlatego tylko 9. miejsce. Szkoda, bo tu taka będą niuanse, proszę zobaczyć, między pierwszym a naszym miejscem 4 punkty różnicy tylko. Jest dużo do stracenia, dużo, dużo do zyskania po serii finałowej. Także ten drugi skok, jeśli będzie chociaż lepszy stylowo, a będzie miał podobną odległość, już może dać nam awans. Ale ten drugi skok będzie gorszy. 98 metrów. Zaczęło się obiecująco, kończy się klasykiem. Miejsce będzie tylko dziewiąte. Dziewiąte, bo Kornaga miał upadek w pierwszej serii, więc na pewno nas nie prześcignie. Kornaga jest na 12 miejscu. My na dziewiątym, czyli to, co mieliśmy mieć minimum dzisiaj w tym konkursie. Rating tej sytuacji utrzymany. Zobaczymy. Tak, plus 1 nawet, czyli odzyskujemy 1050 w tym momencie. Zostało nam 6 konkursów. Na początek skocznia w Engelbergu. A więc duży obiekt w Engelbergu, rozmiar 140 metrów. Za chwilę zobaczymy, z jakim efektem ten Engelberg nas dzisiaj tutaj ugości. O ile w ogóle o ogłoszeniu może być mowa. 10. belka. Próbujemy ten Engelberg. Seria próbna obiecująca. 134 metry w czystym stylu, ale rywale dalej polecieli. Można było się tylko domyśleć, bo rywale przeważnie wykorzystują na maksa te warunki. Dlatego w serii próbnej mamy te 6, 7, nawet 8 metrów w plecy. I musimy to jakoś zweryfikować w konkursie, żeby tracić mniej na tych naszych ostrożnych krokach w kontekście lądowania. W konkursie no, niestety 133, niższe noty, miejsce tylko będzie 11. Trochę lipa. Trochę lipa, bo nie będzie wielkiej szansy na miejsce wyższe. Ewentualnie 10 z Wysokowskim możemy powalczyć, ale to wszystko. A to może oznaczać jeden punkt ratingowy do tyłu. Dobrze na progu wyglądamy w serii finałowej, więc jest szansa. Jest szansa, jest dobry skok. No dobrze. Możemy odetchnąć. Ten drugi skok już lepszy, 137. No i miejsce 10, bo Sitarz popsuł skok, nie ustał go. Mamy 10. miejsce, opuszcza zawody Martin Kawka.
Rating chyba to mniej więcej bez zmian. Jeden punkt w tył jednak. Ale mógł być gorszy dramat. Pora na ostatnie loty dzisiaj. Skocznia w Kulm. Zostało 5 zawodów, a więc bardzo niewiele. Zbliżamy się naprawdę już do samego finiszu, tak naprawdę. 22 belka startowa, no i Kulm. Zobaczymy. Dzisiaj loty w miarę nam idą szczęśliwie, więc może i Kulm przyniesie trochę szczęścia. Chociaż trochę. Lot próbny 205 metrów. Tradycyjnie w Kulm najtrudniej się nam lata, no i widzimy efekty. Tylko miejsce będzie 10, bo Kornaga pewnie będzie z przodu. Tak, Kornaga na czwartej pozycji. Najdłuższy lot oddał, ale trochę niskie noty dostał pewnie za lądowanie, skoro nie zajął pierwszej lokaty. Przed nami zawody. Mamy nadzieję, że już z naszej strony będzie to lepsza rywalizacja. Więcej tych dobrych emocji. Zobaczmy. Tak, to będzie lot już bardziej trafiony w punkt, co ważne. Odległość 218,5 metra i na półmetku będziemy wysoko na miejscu siódmym. Sitarz na półmetku prowadzi, <laughs> ale zdecydowanie też najdalej lądował. My na półmetku siódme miejsce, no i szansa, aby wreszcie tutaj w Kulm może zaprezentować pozytywnego w obu seriach, nie tylko w jednej serii, ale w obu. W drugim locie będzie gorzej, ale chociażby to z twarzą, no bo chociaż z telemarkiem. 196 metrów, miejsce 10. Rating w tył, no bo tylko 12 zawodników mieliśmy. Będziemy musieli teraz ten rating gonić. Na szczęście to już nie będą konkursy w lotach, więc szansa będzie. Tracimy jeden punkt. Wyprzedzamy Sobo, mamy miejsce ósme, którego będziemy do końca turnieju bronić. Przed Łysakowskim, który traci do nas 19 punktów. Na początek tej walki Frenštát. To jest jedna z tych skoczni, gdzie mamy szansę realną na ten rating. Bo ostatnio na tej skoczni szczęśliwie mieliśmy chyba podium nawet. Także może. Akurat Frenštát będzie tą skocznią, która da nam jakiś przełom. Seria próbna pokazuje, że będzie ciężko. 89,5, no nie trafiamy dobrze na progu, no i rywale wyraźnie z przodu. Seria próbna na naszą niekorzyść. Zobaczymy, co będzie w konkursie. Kawka za chwilę powróci, ale będzie miał zbyt dużo do nas straty, żeby nas tutaj ścigać jeszcze w tej klasyfikacji. A my walczymy. Walczymy tutaj we Frenštacie. Seria konkursowa 98,5 metra, wysokie noty, 9. miejsce. Z niewielkimi stratami do lokaty tam nawet piątej chyba. Także jest szansa powalczyć w serii finałowej.